Dzień dobry Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Dlaczego nie wierzę w kapitalizm? Kluczowym argumentem jest brak konkretnego prawa handlowego. Na dzień dzisiejszy jest prawo silniejszego. Kto silniejszy, kto bardziej bezwzględny, kto bardziej zajadły, ten lepszy. Nie ma żadnych konkretnych uregulowań, jak się wytwarza, jak się wytwarza, jak mają być wytwarzane produkty, czyli z zachowaniem wszelkich praw pracy, z zachowaniem wszelkich praw ochrony środowiska i z zachowaniem wszelkich praw jakości produktu, czyli chodzi mi o to, żeby nie było tak jak jest aktualnie, coraz bardziej do tego zmierza, że kupujemy produkt, eksploatujemy go tam parę miesięcy, już nawet nie rok, wyrzucamy, kupujemy kolejny, nie? Po prostu jest to absurd, który z-, zmierza do totalnego zaśmiecania ziemi, do absurdalnej eksploatacji ziemi, do, krótko mówiąc, samozagłady w jakim tam niedługim okresie czasu. Właśnie brak prawa handlowego, konkretnego prawa handlowego, które po prostu zezwala na wolną Amerykankę, czyli masz kupę pieniędzy, to rządzisz, nie? Wchodzisz na jakiś yy, obcy rynek, czyli na nie swój rynek, czyli nie podlegający pod twoje tam jakieś miejsce zamieszkania, czy, czy jakieś miejsce, skąd ty pochodzisz. Wy, wykładasz odpowiednio dużą ilość pieniędzy, organizujesz sobie przestrzeń handlową, czyli stawiasz jakiś market i wtedy do tego marketu możesz na, nawieść bez ograniczeń produktów na przykład z Chin, czy tam z Arabii, czy z jakichś w ogóle ubogich terenów świata, gdzie wytwarzają te produkty dzieci, bez żadnych praw pracy, bez żadnego przestrzegania ochrony środowiska. Te produkty też są niskiej jakości, bez żadnych jakichś konkretnych certyfikatów jakościowych i kółko się kręci. Proszę Państwa, no to co teraz już widzimy, to się dzieje już po prostu, zaczyna apogeum tego dziać, właśnie tej sprzedaży tego typu, zalania rynków tym, tego typu produktami i nic nie wskazuje, żeby to się miało <clears throat> poprawić, żeby to się miało w jak najbliższym czasie jakoś zmienić. Dlatego uważam, że kapitalizm zmierza typowo w kierunku tej tak zwanej budowy wieży Babel, a więc w cudzysłowie, bo tu nie chodzi o jakiś budynek, tylko tu chodzi o strukturę właśnie tą społeczną, ekonomiczno-społeczną. Czyli, że jest jakaś grupa ludzi, która zarządza tym wszystkim gdzieś tam z tylnego siedzenia, ale ciągnie za wszystkie sznurki, która generalnie ma wszystko pod kontrolą w tych globalnych sprawach. No i następuje ta charakterystyczna piramida, w której ten czubek to jest cała ta dyrekcja, ci super, super szefowie wszystkich szefów, którzy wszystkim, wszystkim zarządzają, z politykami włącznie.
Potem jest cała ta armia ich tam jakichś głównych podszefów, potem dopiero armia polityków różnego rodzaju, którzy też im podlegają, z różnego rodzaju tym światem biznesu i tak dalej. Dopiero potem armia właśnie tych przydupasów, armia potem jeszcze większa, tak jak piramida się rozszerza, tak coraz większa jest ta przyrost tych ludzi. Potem jest armia pracowników i potem jest armia ludzi już wykluczonych społecznie. No oczywiście jeszcze między pracownikami a tych wykluczonych jest jeszcze jakaś wąska przestrzeń takich na granicy, a to wykluczony, a to pracownik, a więc yy, wszystko sprowadza się do tak zwanej tej struktury wieży Babel, gdzie <clears throat> wierzchołek cały czas się nie zmienia, a w miarę przyrostu ludzi demograficznego na świecie podstawa rośnie do góry, nie? Czyli tych ludzi wykluczonych społecznie coraz więcej przybywa. Yy, tego typu struktura prędzej czy później musi się zawalić. To nie ma racji bytu, to nie może funkcjonować, dlatego że ta masa ludzi yy, bez wykluczonych społecznie, bez większych perspektyw do życia, bez zabez-, zabezpieczenia tych podstaw do życia, no prędzej czy później w ramach przetrwania jakoś będzie się yy, yy, chciała po prostu odnaleźć na tym świecie w jakikolwiek możliwy sposób. A więc za pomocą rewolucji, yy, wojen, wszelkiego rodzaju jakichś środków. Po prostu yy, w momencie, kiedy człowiek nie ma co do garka włożyć, nie ma jedzenia, no to jeden umrze, a drugi się, jak to się mówi, tonący brzytwy się chwyta. A więc w tej sytuacji uważam, że ten ustrój, czyli kapitalizm, nie ma racji bytu. To jest coś, co jest skazane z góry na zagładę. Jest alternatywa, nie jest to żaden socjalizm, ani żaden komunizm, ani żaden totalitaryzm, który też odgórnie, który <laughs> działał dokładnie na tej samej zasadzie jak kapitalizm, gdzie też była piramida, grupka ludzi rządzących i banda ludzi im podporządkowanych. A więc tak samo widzieliśmy, jak w kapitalizmie ta struktura też nie miała racji bytu, musiała się rozwalić, nie? Socjalizm właśnie tak, to w Polsce i w Rosji i tak dalej widzieliśmy najlepiej, jak to funkcjonowało i że to po prostu było skazane na zagładę. Właśnie dlatego, że też się tego typu struktura utworzyła odgórnego zarządzania. Proszę Państwa, dlatego właśnie namawiam wszystkich na kolektywidualizm. To jest połączenie funkcjonowania ludzi właśnie w tej grupie, w tym kolektywie, jakby nie było, stanowimy tak czy inaczej jakiś kolektyw. Nie jesteśmy jakimiś zwierzętami, które żyją jak pająki, każdy na swojej pajęczynce osobno, tylko żyjemy w grupie, jakby nie było, stanowimy jakiś tam kolektyw. Ale i zarazem rozwój ten indywidualny, czyli Rozwój własnego indywiduum, rozwój swoich umiejętności, uzdolnień i wszelkiej jakiejś swojej kreatywności, ale w kontekście bezpośredniej współpracy i odniesienia do kolektywu, a więc połączenie rozwoju własnego, każdego z osobna, indywidualnego, wewnętrznego, zewnętrznego swoich umiejętności, talentów, ale w współpracy, możliwie jak najlepszego współdziałania w tej całej społeczności ludzkiej, czyli właśnie w tym kolektywie, czyli współgrający rozwój indywidualny w kontekście rozwoju kolektywnego i odwrotnie, tak żeby po prostu kolektyw współdziałał z indywidua- indywiduum każdego i, i każde indywiduum współpracowało z tym kolektywem. W sumie na tym rdzeń tego ustroju polega. Składa się na ten ustrój kolektywidualizmu, yy, dlatego jest nazwa kolektywidualizm, bo jest kolektywizm i indywidualizm, a więc yy, indywidualizm i kolektywizm połączony w jedno, czyli kolektywidualizm. Tego typu ustrój po prostu, jego fundamentem było prawo handlowe, prawo limitowe i prawo koegzystencjalne. Prawo handlowe właśnie jako pierwsze, które by określało dokładnie dlaczego i co i ile, znaczy dlaczego. Nie byłoby tu zakazu handlu. Broń Boże, nic z tych rzeczy. Regionalizacja by po prostu powodowała to, że globalna regionalizacja by powodowała to, że można byłoby sprzedawać swoje produkty wszędzie, bez najmniejszych problemów. Uważam, że jakieś podziały na granice, kraje i nacje by były w tej sytuacji bez sensu, ale jak najbardziej na regiony. Chodziłoby tu po prostu zwyczajnie o to, żeby jakiś region albo jakaś korporacja czy firma nie mogła zmonopolizować reszty świata i narzucać swoje produkty reszcie świata, ponieważ wszystko by funkcjonowało właśnie w tym, tej globalnej regionalizacji, no to stopniowo każda, każdy podmiot gospodarczy, który by chciał sprzedawać swój produkt tym dalej od swojego regionu, tym, że tak powiem, większe prawo barterowe by go dotyczyło, czyli większe prawo, większy system barterowy by go dotyczył. Tylko i wyłącznie w produktach rodzimych, takich produktach, w takich produktach, przepraszam, no rodzimych, czyli tak jak na przykład bananów nie wyprodukujemy w Europie, no muszą być sprowadzone z południa, czy tam jakieś cytrusy i tak dalej. Czyli takie produkty, których nie da się gdzieś tam wyprodukować sztucznie, albo nie ma to sensu, czyli jakieś rodzime produkty gdzieś z jakichś rodzimych regionów, no to wówczas, ale to już handel sam by to jakoś tam regulował, ludzie wewnętrznie by to dogadywali się w takich sprawach. Chodziłoby fizycznie o, o to, że w sednie sprawy tego kolektywidualizmu byłoby działanie antymonopolistyczne, tak żeby faktycznie ten handel był, ale na swoim miejscu, a nie wolna amerykanka.
Zapraszam wszystkich bliżej do wtajemniczenia się, jak kto ma czas i chęć, w moje sugestie i dywagacje właśnie na temat tego alternatywnego ustroju kolektywidualistycznego. Za poświęcony czas i uwagę dziękuję. Zapraszam do odnośników. Do widzenia Państwu.